Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na moim kolejnym live'ie. To już jest drugi live z trzech, które dla Was zaplanowałam na ten tydzień. Pierwszy live odbył się w poniedziałek i na tym pierwszym live'ie mówiliśmy o, o tych pomysłach na biznes, czyli co w momencie, kiedy mamy milion pomysłów na biznes i nie wiemy, na co się zdecydować, czyli jak znaleźć ten jedyny, idealny na ten moment pomysł na biznes dla mnie. Nie mówię, że to ma być jedyny na całe życie, bo my się zmieniamy, ewoluujemy, tak? Także tych pomysłów, wiecie, tych biznesów może, może być przecież kilka w, w ciągu całego naszego życia. Ja też się zmieniam, moje biznesy też się zmieniają i ja teraz też, zobaczcie, buduję kolejną nową ścieżkę biznesową, także wszystko się zmienia i wszystko jest możliwe, więc mówię na teraz taki idealny pomysł, który z Wami w tym momencie rezonuje. I tam podałam taki jeden, jeden z pomysłów, które, które też stosuję u moich klientów, gdzie właśnie szukamy tego idealnego pomysłu na biznes, taki, który właśnie będzie odpowiedni dla danej osoby. A dzisiaj Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co dalej, tak? Czyli w momencie, kiedy mamy już ten produkt wybrany, czyli ten pomysł na biznes, tak? <clears throat> Czy to będzie właśnie produkt fizyczny, czy to będzie usługa, nie ma znaczenia, bo tutaj, wiecie, ścieżki są różne, tak? Niektórzy idą właśnie bardziej w kierunku sprzedaży produktów fizycznych, innych w ogóle to nie interesuje, ktoś inny woli na przykład um, przekuć swoją wiedzę w biznes, tak? Ja tak zrobiłam na przykład, tak? Ja przekułam swoją wiedzę w biznes i sprzedawałam po prostu swoją wiedzę, tak? Od tego właśnie zaczynałam, budując swoją firmę, budując e-complace. I teraz tak naprawdę jest bardzo podobnie, praktycznie, no może nie tak samo, ale bardzo podobnie też tutaj dzielę się swoją wiedzą. I dalej właśnie chcę przekuć swoją wiedzę, którą jeszcze zebrałam i pogłębiłam w ciągu ostatnich pięciu lat, a tak naprawdę dziesięciu lat, bo tutaj już od dziesięciu lat działam w branży e-commerce, w sprzedaży produktów fizycznych, od pięciu lat bardzo tak dynamicznie w branży usługowej. Także, także mam już duże doświadczenie również w sprzedaży produktów cyfrowych, ale jak dla mnie to jest kolejny krok, to nie jest krok na dzisiaj, bo uważam, że Produkty cyfrowe fajnie łączą się właśnie z branżą usługową tutaj. Wiadomo, z produktem fizycznym też można to połączyć, ale gdzieś tam w większości bardziej kojarzymy to z branżą usługową, czyli mamy jakąś wiedzę, tworzymy produkt cyfrowy, no i tutaj chcemy go sprzedać w szerszej skali, na szerszą skalę, większej publiczności. Chcemy skalować nasz biznes, tak? Także tworzymy raz, sprzedajemy do wielu, to jest super, jakby super pomysł. Natomiast fajnie jest mieć już ten fundament tutaj, jeśli chodzi o usługi. Fajnie jest zbudować sobie ten fundament, żeby nie zaczynać tak z pustym kontem. Przynajmniej takie jest moje doświadczenie i takie jest moje zdanie. Także nawet mam takie, taki przykład mojego znajomego, który właśnie zaczął sprzedawać kurs z... Może nie będę już mówić tutaj jaki, ale kurs. No i, i, i nie miał tego fundamentu zbudowanego, nie miał strony internetowej, nie miał nawet social media przygotowane do, do sprzedaży tego produktu cyfrowego. Sprzedał bardzo wiele tych, tych kursów, powiedzmy tak to nazwijmy. Natomiast były też takie głosy, dostawał też takie maile, wiadomości, że słuchaj, ja Cię nie mogę nigdzie znaleźć w internecie, nie wiem kim Ty jesteś, ja nie wiem czy mogę Ci zaufać, dlatego ja zawsze będę tutaj powtarzać, że jeśli chcecie budować ten biznes usługowy, następnie skalować go, czyli na przykład tworzyć produkty cyfrowe, sprzedawać jeden produkt, produkt do wielu, to dobrze jest mieć zbudowany ten fundament, tak? Czyli tak, żeby ktoś, kto wejdzie na Wasze social media, Wasze profile, stronę internetową, jeśli ją macie, to dobrze, żeby żeby mieć ten fundament, żeby tam było napisane dokładnie, czym się zajmujecie, żeby było już coś zbudowane, tak? Żebyście nie byli tacy anonimowi. Ale to jest kolejny, kolejny, kolejny krok, do tego też sobie dojdziemy. Dzisiaj nie o tym. Dzisiaj mówię już o tym, jak, co zrobić w momencie, kiedy mamy już wybrany ten pomysł na biznes. I tak jak wspomniałam, czy to będzie produkt fizyczny, czy to będzie usługa, tak? Czyli chcemy jakby sprzedawać, monetyzować naszą wiedzę. Bo to tak naprawdę już wybieramy w pierwszym kroku, czyli w tym kroku, który, o którym mówiłam w poniedziałek, tak? Wtedy właśnie szukamy tego idealnego pomysłu na biznes, czyli dokładnie czym będziemy chcieli się zajmować. No i teraz jak to wygląda w tym drugim kroku? Tutaj bardzo dużo osób się zatrzymuje i tutaj muszę powiedzieć, że też często przychodzicie do mnie i macie już te gotowe pomysły na biznes, dokładnie wiecie, co chcecie robić. Jesteście ambitni, tak? Jesteście ambitne dziewczyny, e, jesteście odważne, tak? Czyli wy już nawet chcecie ruszyć, ale nie wiecie jak. Po prostu są jakieś blokady, e, czy to w waszej przestrzeni takiej życiowej, czy w waszej głowie, które nie pozwalają wam pójść naprzód. I często właśnie mm, są to takie jakby, ja to dzielę na takie dwie jakby blokady, tak? No tak to nazwijmy. To są na pewno blokady mentalne, No i tutaj też mówię o tym naszym otoczeniu, też to mam na myśli, za chwilkę do tego dojdę. I też takie blokady techniczne, czyli wy wiecie dokładnie, na przykład chcecie sprzedawać jakiś produkt fizyczny, tak jak Ilona, która przyszła do mnie na mentoring, ona dokładnie wiedziała, co chce sprzedawać. Chciała stworzyć tutaj firmę biżuteryjną, nad którą działamy, mamy już w ogóle piękne logo, znaczy logo może jeszcze nie, ale nazwę, tak, logo już tak wstępnie, kolor też, ale to jeszcze mówię, jeszcze tutaj o tym wszystkim też będę pisać, o tych, o tych naszych postępach. Ale tak, Ilona przyszła do mnie z pomysłem, dokładnie wiedziała, co chce robić, ale mówi, słuchaj, ja chciałam zamówić pierwszą partię produktów i ja po prostu zdębiałam, nie wiedziałam kompletnie, jak ja mam to zrobić, jak ja mam napisać do, do producenta tych, tych produktów, tak, do hurtownika. I kompletnie nie wiedziałam, jak ja mam to zamówić, na jaki adres, do Polski czy do Niemiec, bo Ilona akurat mieszka w Niemczech. No i zagubiła się w tym całym procesie, po prostu nie wiedziała, przestraszyła się tego, bo nie wiedziała też, jak to rozwiązać podatkowo, a gdzie później to sprzeda, jak, jak ona to wystawi, gdzie nie zna się kompletnie na marketplace'ach na przykład, tak? Typu właśnie, wiecie, Etsy choćby nawet, tak? Mamy tutaj marketplace do sprzedaży produktów ręcznie robionych, bo często to też mogą być produkty ręcznie robione. Akurat w przypadku Ilony, akurat, dobra, to jest, dobra, za daleko poszłam, ale chodziło mi o Ilonę właśnie, że tutaj też te produkty miały być ręcznie robione. Więc idealnie nadawałoby się na tę platformę. Tutaj mamy Amazon Handmade tak naprawdę jeszcze, o którym też mało kto mówi. I wiele, wiele innych marketplace'ów. Wiecie, ja na tych marketplace'ach siedzę od <laughs> dziesięciu lat, więc tutaj akurat bardzo dobrze się znam, ale też mamy stronę internetową, mamy teraz TikTok Shop też w Niemczech, tak? Więc świetne medium na to, żeby sprzedawać, ale słuchajcie, osoby, które nie siedzą w tej branży, wie, wiecie, ja to wiem, ale osoby, które nie siedzą w tej branży, nie wiedzą tego, więc już zatrzymują się na tym początkowym etapie, już te technikalia, tak, te rzeczy techniczne już um, stopują e, bardzo często właśnie takie osoby początkujące, ponieważ to, no nie wiedzą, nie wiedzą kompletnie, od czego zacząć, tak? Przede wszystkim właśnie podatkowo, prawnie, jak to rozwiązać, logistycznie, bo tutaj jeszcze logistyka wchodzi w grę. No i gdzie to wystawić, jak to sprzedać, tak? Jak to wysłać, jak to zapakować. Plus masa, masa jeszcze innych rzeczy. No i tak jak wspomniałam, te, te pierwsze takie blokady, ograniczenia, no to na pewno też są bardzo często mentalne. No i tutaj też bardzo często właśnie sobie rozmawiamy na ten temat, bo słuchajcie, bardzo często też nie ma tego wsparcia w otoczeniu, ale to jest normalne. Wiecie dlaczego? Bo dziewczyny, to w ogóle ostatnio też z moją mentorką, od niej się tego dowiedziałam, a ona też jeszcze od innej osoby, w ogóle niesamowite to jest ten, to, to hasło, które powiem, to naprawdę rozwaliło mi system. My, dziewczyny, jesteśmy pierwszym pokoleniem kobiet, które może tak pracować, które może pracować online, które może pracować zdalnie. Kobiety, które mogą pracować z domu, które mogą podróżować po świecie, mogą zabrać laptopa ze sobą i pojechać na Sri Lankę i, i z tego miejsca pracować i nawet sprzedawać swoje produkty fizyczne. Nie musicie tych produktów mieć przy sobie. Możecie korzystać z magazynów zewnętrznych. Możecie wszystko zlecić.
Także zobaczcie, my jesteśmy pierwszym pokoleniem, głównie to będziemy mówić o kobietach, ale wiadomo, mężczyźni też, ale pierwszym pokoleniem kobiet, które może pracować zdalnie, które może pracować online. Nasze babcie, mamy, ciotki, często właśnie to otoczenie, które nas otacza, nie zna tego. One się w tym nie wychowały. Więc to jest normalne, że oni nas nie będą w tym wspierać, bo oni się tego boją. To jest coś nowego. Wyobraźcie sobie nasze babcie. Ja mam trzydzieści cztery lata, moi dziadkowie już odeszli z tego świata. Moi dziadkowie przeżyli drugą wojnę światową. Więc jak oni mogliby w nas wspierać w takich rzeczach, gdzie oni żyli z dnia na dzień? Oni przekazywali te wartości naszym rodzicom, a nasi rodzice nam. To zobaczcie, jak wiele ograniczeń mamy w swojej głowie, które stopują nas przed tym, żeby pójść dalej. Bo lepiej pójść tam, gdzie jest bezpiecznie, tak? Czyli ten bezpieczny etat. Ja nie mówię, żeby rzucać od razu etat i, i iść na głęboką wodę i rozwijać tutaj biznes online. W ogóle nie jestem tego zwolenniczką. Ale chodzi o to, żeby, wiecie, realnie robić te kroki naprzód, jeśli faktycznie chcemy zmienić to nasze życie i chcemy inaczej żyć niż nasi dziadkowie, nasi rodzice, nasze ciotki, tak? Czyli chcemy inaczej zarabiać w inny sposób. Także dlatego bardzo często nie ma tego wsparcia wśród bliskich, bo po prostu oni tego nie znają. Oni nie wychowali się w tym. Co innego będzie z naszymi dziećmi, tak? Nasze dzieci i to kolejne pokolenie. To jest zupełnie inne pokolenie. Oni w ogóle nie mają takich ograniczeń w głowie. Ale my, milenialsi <laughs> głównie, no tutaj niestety tak jest. Więc, więc to jest jedna z takich blokad, takich ograniczeń, które głęboko, głęboko siedzi w naszej głowie i też jakby tutaj w tej naszej przestrzeni życiowej. I coś, co ciężko obalić czasami, dlatego tutaj w tym momencie ja bardzo długo czasami spędzam jakby czasu też z moimi klientkami i, i rozwalamy to obiekcje, tak? Bo, bo one bardzo blokują, tak? Przed tym, żeby zrobić ten kolejny krok, żeby, żeby pójść dalej. Czyli mówię, to niezrozumienie ze strony bliskich, to brak wsparcia, też ten strach o to, że a, a jak ci się nie uda, to co, co będzie wtedy, tak? Mm, i, i tak dalej, tego jest bardzo, bardzo dużo. Mm, także i drugi, tak jak wspomniałam, to są te techniczne rzeczy, które również Was blokują. A taki, taka wskazówka jeszcze dla Was, czyli jak poradzić sobie, bo tutaj z tym mentalem, to może też do tego za chwilkę dojdę, to może przejdę do tych jednak technicznych teraz. Czyli jak poradzić sobie z tymi technicznymi rzeczami, to zobaczcie, tak jak na przykładzie Ilony, która już dokładnie wiedziała, co chce robić, tak? Wiedziała, że chce założyć tę markę biżuteryjną. I już nawet znalazła dostawcę, ale bała się zamówić pierwszej partii produktów, bo nie wiedziała też ile, nie wiedziała, jak obliczyć marżę, nie wiedziała, tak jak wspomniałam, jak w ogóle to wysłać do Niemiec, jak to podatkowo będzie wyglądać, Nie znała się na takich rzeczach, tak? Więc zatrzymała się tutaj, bo ogarnął ją strach, lęk. Więc co w tym momencie robimy, kochani? W tym momencie, jeśli jesteście w takim momencie, to zapisujecie sobie wszystkie te rzeczy, których nie wiecie, tak? Na których się nie znacie. Wszystko sobie musicie wypisać. Tak jak mówiłam w pierwszym, na pierwszym live'ie, też tam Wam mówiłam o tych wszystkich Waszych pomysłach, które trzeba sobie wypisać. Tutaj też sobie musicie to wszystko wypisać skrupulatnie. Na czym ja się nie znam, czego nie wiem. Ale też zapisz sobie, co wiesz. Też to jest też bardzo ważne, bo to też Ci pomoże, tak? Um, ale okej, tutaj skupmy się na tym, czego nie wiesz, więc wypisz sobie, nie znam się na podatkach, wypisuję. Nie wiem, jak zamówić pierwszą partię produktu, nie wiem, jak pisać z tutaj z potencjalnymi kontrahentami i tak dalej. Wszystko sobie wypisujemy. No i kochani, jeszcze, jeśli nie wiesz, no pozostaje Ci tak, albo szukanie tutaj informacji w internecie, albo szukanie osoby, która Ci po prostu w tym pomoże. Bo są osoby, które po prostu się na tym znają i trzeba się do takich osób udać. Tak? Bo po prostu nie ruszysz z miejsca. Każdy na, w którymś etapie swojego życia, rozwijając swój biznes, potrzebuje czy potrzebował takiej osoby. Bardzo często. Bo tylko jak w momencie, kiedy uczymy się od lepszych, no wtedy idziemy dalej, tak? No, no po prostu tak jest. Ja tak samo korzystam, non-stop widzicie, jeśli jesteście ze mną już od jakiegoś czasu, ja cały czas się uczę. Cały zeszły rok, całe ostatnie lata non-stop byłam na jakichś szkoleniach, mentoringach, jeździłam po Warszawach, po, po Poznaniach i tak dalej. Uczyłam się, poznawałam też nowych lud, nowe osoby, ekspertów w innych branżach, które mogłyby, jakby osoby, tak, z wiedzą, które mogłyby przydać mi się w moim biznesie, czyli które mogłyby pchnąć mój biznes dalej, wyżej. Ja takie osoby poznawałam, ja po to jeździłam po tych wszystkich konferencjach, żeby też zdobyć takie kontakty, po to, abym ja mogła pójść dalej. Więc tutaj w tym momencie no też musicie jakby wyjść z tej swojej strefy komfortu i albo właśnie udać się na różne te, tego typu tutaj wydarzenia, albo właśnie um, też poznawać nowe osoby, które pomogą Wam pójść dalej, które Wam pomogą, e, tak, pchnąć ten biznes dalej, ale też e, po prostu udać się do osób, które mają większą wiedzę od Was i po prostu pozyskać tę wiedzę po to, aby właśnie e, rozwinąć swój biznes online, bo kręcąc się w kółku, kółko, e, to nic nie da, tak? Cały czas stoimy w miejscu. Więc to jest bardzo ważne, czyli wszystko to, czego nie wiesz, wypisz sobie na kartce. To, co wiesz, oczywiście też, to jest bardzo ważne dla Ciebie, ale tutaj te rzeczy, których nie wiesz, na pewno będą Cię stopować i blokować, więc no musisz się zastanowić, kto może Ci pomóc rozwiązać ten problem, tak? Żebyś mogła pójść dalej. Um, tak to po prostu wygląda, taka naprawdę e, prosta rada ode mnie e, dla Ciebie, ale No, takie są najlepsze po prostu, tak? Więc w ogóle każda <laughs> rada jest, wydaje mi się, dobra, bo każda po prostu pomoże Ci pójść, pójść właśnie dalej. Więc, więc na pewno to. Ja sobie jeszcze tutaj zobaczę, czy sobie coś wypisałam. Okej, tutaj nie. Także, także tak to wygląda tutaj na tych moich mentoringach, akurat z dziewczynami też nad tym pracujemy. Ja mam akurat, ja w ogóle jestem takim ewenementem, bo ja, <laughs> to też w ogóle moja mentorka mi powiedziała, że chyba nie ma drugiej osoby takiej tutaj na, w tej przestrzeni online'owej, która zna się tak bardzo dobrze na sprzedaży produktów fizycznych, a ja naprawdę bardzo dobrze się znam, bo tak jak wspomniałam, zajmuję się branżą ecommerce, głównie tutaj też sprzedażą na marketplace'ach od dziesięciu lat, więc mam ogromną wiedzę i nie tylko w sprzedaży produktów fizycznych, ale wiadomo tutaj i znam się na tych podatkach i na logistyce, i mam bardzo dużo znajomości i, i prawników, i w ogóle e, firmy logistyczne tutaj, no jakby w każdej branży kogoś znam i znam osoby bardzo dobre, specjalistów też od tworzenia stron internetowych, bo ja na przykład tego nie robię. E, wszystkie moje strony tworzy na przykład Marta e, ze studia Indigo. E, wszystkie jakieś takie większe projekty graficzne też Marta, jakieś mniejsze to sobie działam sama w Canvie, czy ja, czy, czy moje tutaj dziewczyny w zespole. Ale, ale tutaj jeśli chodzi właśnie o tą sprzedaż właśnie produktów fizycznych, no to jakby ogromną mam wiedzę, plus właśnie to, że działam w branży usługowej również i to, że kształciłam się i zdobywałam wiedzę tutaj w tym obszarze, też mi bardzo właśnie pomaga w tym moim nowym projekcie. No bo też trzeba wiedzieć, jak się rozreklamować, tak, jak się pokazać, jak rozwijać swoje, swoją branżę, jak ustalać ceny, jak nie dać sobie dać, jak nie dać sobie wejść klientom na głowę, o może tak. Tego bardzo często też uczę dziewczyny, które do mnie przychodzą, które dopiero zaczynają, albo jak uczę je podnosić ceny, tak? Bo im niższe ceny, tym bardziej roszczeniowi klienci, kochani. Także no niestety tak jest. Ja to przetestowałam na swojej skórze i po prostu wiem, że tak jest. Im mam wyższe ceny, tym mam mniej roszczeniowych klientów, konkretnych klientów, którzy dokładnie wiedzą, czego chcą, którzy nie zadają miliona pytań, tylko po prostu oddają mi tutaj tą pracę i, i ja już się wszystkim zajmuję. Także naprawdę i tego też właśnie uczę tutaj na tych moich mentoringach i planujemy tę całą ścieżkę, czy to właśnie w obszarze sprzedaży produktów fizycznych, czy właśnie w usługach. Także no to jest niesamowite, że tutaj w tych, w tych branżach mam, <clears throat> mam to doświadczenie, plus wiadomo jeszcze produkty cyfrowe, ale to jest kolejny krok, to jeszcze nie jest na dzisiaj moim zdaniem, więc nawet o tym nie mówię. <clears throat> Także bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam też, jeśli jesteś w takim punkcie, w którym nie wiesz co dalej, chciałabyś tylko sobie porozmawiać na temat, jakby obgadać ten swój pomysł na biznes, to zapraszam Cię serdecznie też na konsultacje, które już mam aktywne, że tak powiem. Tak jak wspomniałam, jeszcze nie mam tej swojej strony internetowej, bo dopiero będziemy z Martą ją tworzyć. Natomiast stworzyłam sobie konto na Nafi, także dziewczyny, zobaczcie, jeśli nawet nie masz strony internetowej, Oczywiście firmową mam, ale to jest jakby odrębny projekt. Ale właśnie jeśli nie masz tej strony internetowej, chcesz świadczyć usługi, zobacz, są możliwości. Możesz stworzyć swój profil na Nafi i tam oferować swoje usługi. Mentoring, który również tam oferuję, mojego e-booka dziesięć kroków do rozpoczęcia sprzedaży online. Również będą te darmowe cyfrowe produkty też, które dla Was tworzę. Te pięć kroków do tego, jak stworzyć ten swój pierwszy biznes online. Tworzę już tego e-booka, także myślę, że do końca przyszłego tygodnia będzie dostępny, będzie bezpłatny do pobrania, będzie tutaj właśnie w tym koncie Nafi, także tam na pewno podepnę gdzieś tutaj na stories, będziecie mogły sobie dziewczyny pobrać, chłopaki również, <laughs> także, um, także Wy też. I tak jak wspomniałam, oczywiście jeśli jesteś w takim punkcie zawieszenia, nie wiesz co dalej, czy to w, w związku ze sprzedażą produktów fizycznych, tak, masz jakiś produkt, masz jakiś pomysł, nie wiesz jak go sprzedać, gdzie go sprzedać, zapraszam serdecznie na konsultację. Tak samo jeśli chodzi o usługi, czy w ogóle jesteś w takim punkcie, że nie wiesz dokąd pójść, nie wiesz co dalej, czy masz jakieś takie ograniczenia w głowie, chciałabyś sobie o tym pogadać z kimś, również Cię zapraszam na taką konsultację. Także możesz też skomentować tego live'a po prostu flow, F L O W <laughs> i, i ja też wrócę do Ciebie ze wszystkimi szczegółami. Wyślę Ci tutaj też linka bezpośrednio do, do zamówienia sobie takiej konsultacji u mnie i będziemy mogły obgadać ten Twój pomysł na biznes i, i, i co dalej, tak? Co, co można zrobić dalej. Także kochani, to wszystko na dzisiaj. Krótki live, krótkie wskazówki, cenne wskazówki, ważne wskazówki, które, um, o których też bardzo często zapominamy, rzeczy, o których często zapominamy, bo są bardzo łatwe po prostu, tak? I o których też nikt nie mówi. Um, tego live'a również wrzucę na YouTube, więc też będzie aktywny nawet jeszcze dzisiaj na, na YouTubie, więc będziecie mogły sobie dziewczyny obejrzeć tego live'a bezpośrednio na moim, na moim kanale. Bo tutaj wiem, że na Instagramie często zadzwoni jakiś telefon, nie możecie potem wrócić do tego live'a, do tego momentu, który, na którym skończyłyście, także spokojnie wszystko tutaj, wszystko wrzucę na, na mój kanał na YouTube, więc będziecie mogły sobie go oglądać wtedy, kiedy będziecie chciały, czy w tle po prostu słuchać tego nagrania. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w piątek na, na kolejnym live'ie, tak? Na pewno nie ostatnim, chciałam powiedzieć ostatni, ale ostatni z tej serii, ostatni z tych trzech live'ów. Także w piątek trzeci live o godzinie dziesiątej, a na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.